Cześć, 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 witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w kolejnym odcinku z Netherworld Beyond Time and Stand. Czy to jest ostatni odcinek? No, słuchajcie, może tak być. Został nam tylko tutaj ten Corruption, reszta Shadow i Wraith.
Now, why are you going to do such a stupid thing? You won't like me when I'm mad.
Zobaczymy, czy to nie będzie, słuchajcie, jakaś ostateczna walka. No, teraz się zamienimy chyba tutaj w Corruption, tak? Oczywiście, że tak. I teraz on tutaj będzie musiał, słuchajcie, się zemścić jakby na nim. Nie wiem, na czym to polega. Słuchajcie, zerknąłem na YouTube. Chciałem zobaczyć, jak ktoś gra odnośnie tego poprzedniego odcinka, jeśli chodzi o Shadow. No i słuchajcie, on tam naprawdę... No widzicie, on robi takie różne rzeczy. Ja nie wykorzystałem w pełni tej postaci tak naprawdę. Szkoda troszkę. Oni po prostu mają tutaj jakieś dodatkowe moce. Oj, trudno. Ale wiedzcie, że coś takiego jest, więc jeżeli gracie, to no Shadow mógł tutaj naprawdę fajne takie robić kombosy, wykończenia, jeżeli chodzi o bycie niewidzialnym. To jest akurat fajne. Dobra, wdrapujemy się coraz wyżej. Aha, czyli takie coś. Dobrze, że chociaż te moje naboje takie strzelankowe. Tego też mogę. Wiecie, kilka strzałów i po nim, nie? Tego jeszcze nie. A tego?
Mocne ma te strzały, to trzeba przyznać. Coś tu jest? Nie. No, słyszę. Coś nad nami jest jeszcze. Tu gdzieś, tak? Tu. O, samonaprowadzające. Serio? Dobra, widzę, że muszę wyżej. Chociaż to, co mamy zniszczyć, jest na samym dole. No ale dobra, każą iść. Aha, bo tam jest portal. Mhm. No bo tylko on potrafi w te portale wchodzić. Stoją jak takie czubki, nie? Dobra, idę w ten portal.
Corruption. Will you stand by the father who laughed at you, who never thought you worthy?
I'm worthy enough to have my revenge on you, backstabber.
No i została, słuchajcie, Amanda, która ma pełno piłek. Nie mogę się już w nikogo zamienić. A to mogę sobie zostawić, bo ona może tym strzelać.
Yes, that's it. I'm almost free. Destroy the final shackle. Once Baal is destroyed, I can illuminate the seal, and you, child, can break through it.
And what happens to her then?
The seal must be broken.
What happens to her?
You intrude where you are not wanted. You want what you cannot have.
Czekajcie, a co ja tutaj mam jeszcze? Dobra. Tyle, ile mogę, słuchajcie, to używać będę tych... So Fire, Earth. Zobaczymy to. Co tym razem? Aha, bo to jest... Dobra, ja wiem, co to jest. To jest... Vigor. Pearl Sea. Nie wiem, co to jest. Można zobaczyć. Strasznie ich dużo. Joy, Potion. To są potion. No to najwyżej mogę. Wszystkiego pełno, nie? Patrzcie. Za daleko. Muszę bliżej tutaj wejść. No pozbieram to wszystko, nie ma problemu. O, nie mam już. Potion of Free. Co to jest? Dobra.
No to są takie, wiecie. Jeszcze to zobaczę, co to jest. Pozbieram te rzeczy tu. To, co na full, to full. Tam już nie wejdę. O, to trzeba będzie rozwalić. Nie wiem właśnie, na czym będzie polegała ta ostateczna walka. Tam jest jeszcze ich pełno. A Jezu, nie trafiłem. Rozumiem, że to są potki takie, co ja tutaj biorę, wiecie. No, takie... Dają mi wigoru, no, no, no. O matko. Mogę być w takiej bańce. No nic mi nie robi. Co to jest? One mi pomagają, czy jak? Wigoru mamy troszkę więcej. Ładuje mi się.
Żyćko mi się ładuje cały czas. Dobra, idziemy dalej. Vigor, Illusion. Nie wiem, co to jest. No to są te takie... Dobra. Wow, wow. Wszystko mam na full. To co mam na full to trudno. Ale wiecie co? Tam chyba muszę jeszcze iść, no. Zanim tutaj wezmę i znajdę co trzeba. A, bo to jest ten tron. A czekajcie, jeszcze tu. Hex of Earth. Sea Illusion, Hex of Light, Hex of Fire. Tylko mam 6 tych. Szkoda. Nie ma go na tym tronie. A ile mam teraz? 9. No i? Oj, przeniknąłem w fotel. O. Nie rozumiem tego. Czyżbym miał już scrolla? Idę zobaczyć, bo może mam. Albo muszę użyć jakiejś magii, bo to też tak może być. Zaraz zobaczymy. Aha, mam, dobra. Checkpoint. Jezu. Jak to się skończy?
A, bo to po prostu chodziło o to, żeby tutaj się zwabić.
So now you know the truth, but yet you still come. What is it you seek? Justice?
Chryste Panie, co tu się dzieje? O, i są nasi, patrzcie. Corruption, Wraith. I jest jeszcze pewnie gdzieś Shadow, nie? Z tamtej strony. Oj Boże, to będzie, słuchajcie, walka. Mam na full. To są potki. Dobra, jeszcze to wezmę. No chodź. Rozumiem, że mam to rozwalić, tak? I jego udało mi się uwolnić, tak? Aha, bo tam jest ten znak, dobra. Ten idzie tu. Dobra, jedno odblokowane. Jesus. Tylko wiecie co? Amanda się zablokowała. Jeszcze nie toperki. Dobra. Nie było tak źle. Chodźcie, idziemy do Wraitha. Zaraz oni się pewnie pojawią, bo to jest normalne. Oczywiście, że tak. Zacina się, wiecie co? To mi się nie podoba. O, ja mogę się w niego przenieść? Serio? Pokaż. Nie, Amanda musi chyba.
Nie wiem, to musi być pod jakimś kątem, ale mogę się zamieniać w nich, wiecie? Więc będzie mi łatwiej. No i ostatni, jeszcze Shadow mi został. Tam. Czy Wraith mi został? Czy teraz Shadow? Aha, dobra. To Shadow był. Wezmę tego. Wiecie co, jeszcze szybciutko może pozbieram, bo różnie może być. Wiecie, o co chodzi. Zaraz mi tu wyskoczy boss, a ja nie mam nic. A jeszcze to wezmę. Dobra. Reszty nie mogę. Chodźcie, rozwalimy i zobaczymy, co z tego będzie. No i? Jesus. Coś się pojawiło, ale nie widzę. A tu. Dobra. Wiem, o co chodzi. Jeszcze jeden taki mamy. Jezu, naprawdę.
No i? No tak, bo ona też była z nami, z tym, że nie można było się w nią wcielić, nie?
And when the final shackle was about to be destroyed, Baal said, "Wait." Did Amanda think the demon would give up without a final deal? A last negotiation? Baal offered the woman what she wanted, her life, the life of her little girl. What he had torn asunder, he could once again put together. They would be a family again. A lie, said Lucifer. What he offers you is a dream, an illusion of a life that never was. She is not this. She is this. She always has been. Call it a lie, Baal said. But is it not sweet? Is it not what you wanted? She will think she is your child. You will think you are her mother. Who will be the wiser? The woman thought of the thing that had been Beatrice. Was it her little girl? Did it matter if she were dead or if she never was? That life was gone. And what was left? The woman said, "My life was a sham. It was make-believe. And I never knew, never had a choice in the matter. But now I do."
Wiecie co, ja tak chyba jestem za głupi na ten koniec. Nie za bardzo rozumiem, może dlatego, że angielski też u mnie szwankuje, więc nie za bardzo wiem, o co chodzi. Ale mogę na przykład przytulić?
From the land of Oz, said Dorothy gravely. And here is Toto, too. And oh, Aunt Em, I'm so glad to be at home again. Do you like this story, sweetheart? I so hope you do. No, sweetheart, Mommy will never let anything happen to you. Good night, sweetie. Mommy loves you.
Takie naprawdę koniec, ja nie za bardzo wiem, o co chodzi. Ja mam wrażenie, że ona w jakimś piekle została, bo czemu to tak dziwnie pokazali, że no te okienko, ona tu opowiada bajeczkę, a tutaj nagle jakieś takie dziwne, widzieliście? Tak jakby ona jakiś pakt tutaj z diabłem, żeby odzyskać to wszystko. Ale też była taka wzmianka, czy to jest rzeczywiście naprawdę, czy to są jest jakieś jej pragnienia, które chciałaby być matką, czy to dziecko w ogóle istnieje, kim. O Jezu, trochę pogmatwane. Dajcie znać, czy jak wy to rozumiecie. Może ja coś kombinuję, może za mocno, jakoś wnikam za mocno jakąś swoją interpretację tej końcówki, bo byłem bardzo jej ciekawy, ale tak mi teraz zamieszało w głowie, żebym musiał się trochę zastanowić nad tym.
Ale dobra. Ja się bardzo cieszę, że udało mi się ją ukończyć, pomimo tych strasznych problemów, które miałem. Spoko gra, naprawdę. No wiadomo, że dużo tutaj bugów było. Nikt w ogóle nawet nie słyszał o tej grze. <laughs> Ja uwielbiam takie gry, wiecie dobrze. Bardzo mi to przypominało właśnie Darkened Sky, albo na przykład pierwszą część Alicji, Alice American MCG Alice. No to też właśnie jakoś tak z tym sterowaniem to strasznie mi to wszystko tutaj przypominało. Na pewno znajdę w zamian za to jakąś inną znowu skamielinę, <laughs> jakąś inną taką nietypową grę, którą pewnie też mało kto wie. Mnie się to podobało. Ja naprawdę bardzo lubię takie gry. To było ciekawe, fajnie, że to te postacie, to chociaż nie wykorzystałem w pełni ich umiejętności, no ale nie wiedziałem, że to tak można tutaj, oni mają takie różne jakieś inne magie i zdolności. Ale fajnie, że można było się tak przenosić. Fajnie podobało mi się, że każda z tych leveli był taki inny, także to też było fajne. Coś innego, nie nudziliśmy się. Ciekawe, dużo jakichś takich zagadek. Poziom trudności był zdecydowanie za łatwy. Ja sobie wziąłem w sumie easy na początek, ale no, mogłem wziąć jakiś normal, bo naprawdę tutaj można było... No, przeciwnicy naprawdę nie byli trudni i myślę, że na normalu tutaj śmiało można grać. Dziękuję Wam za tą serię, że byliście ze mną i co? Do następnej jakiejś, nie? No, trzymajcie się, cześć.